Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem, mamy okazję się spotkać, z czego się bardzo cieszę. Natomiast musimy pamiętać o funkcjonariuszach, którzy realizują zadania w ochronie granicy państwowej, w kontroli ruchu granicznego. Muszą przeciwdziałać zagrożeniom, które mogą nastąpić. Pamiętajmy podczas wigilijnego stołu, gdzie zasiądziemy, że nasi podwładni, nasi koledzy, koleżanki realizują w tym czasie zadania i nie mają tej możliwości, żeby móc połamać się opłatkiem. Życzę, żeby ten płomień, przede wszystkim płomień pokoju i płomień miłości płonął w naszych sercach, żebyśmy się tym dzielili, żebyśmy obdarowywali naszych najbliższych, naszych znajomych w życiu codziennym, bo tylko to doprowadzi do tego, że ten pokój będzie, że będziemy nawzajem mogli przeciwdziałać zagrożeniom. Raz jeszcze wszystkiego, wszystkiego najlepszego, wesołych i rodzinnych świąt życzę.